Stary, jesteś ugotowany. Okradamy twój dom.
O mój Boże, tak.
Ty debilu, umiesz czytać? Mówię, że okradamy całą twoją posiadłość.
Super! W końcu będę mógł się pochwalić, że ktoś mnie okradł. Moi znajomi będą zazdrośni.
Co jest z tobą nie tak?
Nic, po prostu mam jakieś 30 takich domów.
Oh, serio? Podzielisz się kilkoma adresami?
Nie. Który to w ogóle? Ten w Krakowie?
To ten w Warszawie, debilu.
A, to luz. W takim razie nie obchodzi mnie to. Czekaj, jednak mnie obchodzi. W salonie jest taki wazon z piórkowym wzorem. Możecie zabrać wszystko, ale tego nie ruszajcie.
Czemu tak się spinasz o jakiś wazon?
To pamiątka rodzinna. Co zrobiłeś?
Nic.
Mów teraz.
No, wazon się stłukł.
Ty sobie jaja robisz?
Sorry, stary. Naprawdę nie chciałem. On sam się rozbił.
Co nagle dostał magicznych mocy z Hogwartu?
Dokładnie.
Dobra, to zaraz ci pokażę prawdziwą magię Hogwartu. Z moim magicznym pistoletem. To twoja dziewczyna?
Stariko? Nie ruszaj jej. Ona nic ci nie zrobiła.
Pompa za 200.
Nie.
To twój dziadek?
Nie, nie ruszaj go. Proszę.
Mam go na celowniku. Ups. Magiczny headshot. To twoja mama?
Nie.
Właśnie, bo tak się składa, że już jej nie masz. Magia. To twoja siostra?
Przynajmniej jej nie ruszaj. Ona dopiero zaczęła dorosłe życie.
Kiedy powiedziałem, że odeślę ją do lobby, ale jestem u niej i pokazuję jej magiczne sztuczki moją magiczną różdżką.
Ty jesteś chory człowieku.
A to twój tajny chłopaczek?
Nie, nie, nie. Nie jego. On jest dla mnie wszystkim.
Jedno magiczne pstryknięcie i pyk, tylko echo po nim pozostało. A to twój tata?
Nie?
Masz rację, to mój tata. I właśnie do ciebie leci, żeby pokazać ci najgorętszą magię Hogwartu.